No dzień dobry. Ania Pacholak, dietetyk inaczej, gadanko na śniadanko. Godzina 3:30 w nocy to nagrywam, bo za chwileczkę ruszam do Bielska Białej na spotkanie z naszym Łukaszem Adamczykiem, ale dzisiaj Światowy Dzień Puzli. Nie znoszę układania puzli. W życiu lubię układać. W grze, w zabawienie. Lecimy. W zdrowiu do setki.
Leć w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Leć w zdrowiu do setki.
No i znów końcowa dogrywka. <laughs> Pewnie ją włączę na samym początku. Poproszę lajka, poproszę serduszko i napisz w komentarzu, czy robisz medytację, czy robisz jakieś ćwiczenia oddechowe, które cię odstresowują. To jest niezwykle ważne. A jeśli nie robisz, czy chcesz jakiś odcinek, żeby na ten temat nagrać? Dzisiaj również dzień łamigłówek. O, życiowo te łamigłówki lubię układać, lubię też łączyć kropki u mnie w gabinecie, jeśli pacjenci mają jakieś wyniki badań plus objawy nietypowe. Oj, lubię to w chorobach metabolicznych oczywiście. Ale dzisiaj holistyczna środa. Z okazji holistycznej środy, no o godzinie 3:30 myśli się... No myśli są czyste. <laughs> Niczym nie zakłócone, na pewno żadnymi dźwiękami z zewnątrz. Ale chciałabym dzisiaj parę słów na temat przygotowania Łukasza Adamczyka do ultramaratonu 611 km w Arktyce. Holistyczne przygotowanie, bo to, że głównie odżywia się odzwierzęco, trochę warzyw, niewiele, ale jest to zdecydowanie keto, no to jest dlaczego między innymi, ano właśnie, tak jak wczoraj mówiłam, czysty umysł. To robi naprawdę robotę w większości przypadków w ultramaratonach, dlatego że powyżej któregoś kilometra i u każdego to jest inny, już nie biegną nogi, ale biegnie głowa. I o tą głowę należy bardzo zadbać. Należy zadbać o temperaturę, oswojenie się z temperaturą. Łukasz oswaja się codziennie poprzez morsowanie, czyli 5 minut w zimnej beczce. Nie ukrywam, nauczyłam się tego od niego i już nie morsuję sama. Raz w tygodniu, tylko prawie codziennie. Nie codziennie, nie wychodzi mi to codziennie. Dzisiaj na przykład nie będę morsować, ale prawie codziennie mi się to udaje. I Morsowanie codziennie, oswajanie się z zimnem, bo zdarza mu się, nie wiem też czy nie codziennie, spać pod namiotem właśnie w takie temperatury, jak w tej chwili są. Również oswajanie szybkości zasypiania. Przecież w momencie, kiedy idziesz, biegniesz 100 kilometrów przez cały dzień, bo tyle dziennie będzie trzeba prawie zrobić, tam wychodzi między 80 a 90 kilometrów dziennie, no to w tym momencie jakość i szybkość zasypiania ma ogromne znaczenie. Trzeba spać szybko i mocno. I specjalne metody oddechowe, między innymi wzięte od Wima Hofa, między innymi metoda Butejki, to są wszystko metody, które pomagają szybko zasnąć i spać dobrze i mocno. Sposób odżywiania też nie jest tutaj bez znaczenia, dlatego że jeśli mamy odżywianie, które nie obciąża bardzo organizmu, też się łatwiej i szybciej śpi. Szybciej. Co to znaczy szybciej? No właśnie, śpię mocniej, dzięki temu efektywniej. Nie ma wahań insuliny, nie ma wahań glukozy, bo nie ma węglowodanów. No i właśnie to jest klucz do sukcesu. A jaki będzie ten sukces? Śledźcie nas, sprawdźcie. 27 lutego już Łukasz rusza na trasę. Będzie miał do pokonania 611 kilometrów. Będzie miał 3 dni. Medytacja 2 razy dziennie już w tej chwili. Raz dziennie było niewystarczająco. Medytuje Łukasz 2 razy dziennie i to jest właśnie mental. Tego nie należy zaniedbywać. Bardzo wielu sportowców, sportowców wyczynowych nawet, ekstremalnych, zapomina o takim narzędziu, jakie mamy w sobie, którym jest mózg. Dbamy o nogi, o kondycję, o relaks, o mięśnie. Zapominamy o tym najważniejszym naszym mięśniu. Ale ty, bez względu na to, co robisz, pamiętaj, że ten twój największy, najważniejszy mięsień, trzeba o niego dbać, trzeba go ćwiczyć. No i wiesz, nie? Dobrze, że jesteś. Widzimy się jutro w Z życia wziętym czwartku.